Witam, Beata Kosmetyczny pięćdziesiąt pięć, makijaż różowo-fioletowy zrobiony dzisiaj o ósmej rano, dzień pierwszy, u pani doktor Nowackiej w Szczecinie, wspaniałej pani doktor, i jej nożyczkami i igiełką do cerowania zrobiony makijaż. Korekta yy, powiek. Podobno przez trzy dni będę wyglądać yy, coraz gorzej, a potem już tylko lepiej. Yy, wskazania to są i estetyczne, i medyczne. Co będzie? Będę smarować naszym żelem Indulge, który jest idealny właśnie na takie przygody, jakieś zasiniaczenia i opuchnięcia. I będę pokazywać, nie mogę się doczekać tych siniaków, bo będę mogła pokazać piękne krycie naszego podkładu, malować się, oprócz oczywiście powiek, no bo to nierozsądne by było, wiadomo, to, to mogę sobie tu przykryć. Szczególnie, że jutro muszę iść na spotkanie autorskie z autorem takiej wspaniałej książki. Przy okazji polecam biografię Witkacego Przemysława Pawlaka, należy sobie kupić. A co z mojej strony? Dlaczego to robię? Będę się dzielić każdego dnia tym, jak mi się to goi, jak to wygląda, bo myślę, że to się przyda. Wiele dziewczyn o tym myśli, wiele chce zrobić, wiele się boi. Też w poczekalni spotkałam panią, która i co, i co, bolało? Nic nie bolało. Bolał tylko trochę zastrzyk na, ze znieczuleniem, a potem to już tylko była bardzo ciekawa rozmowa. Polecam naszą kochaną panią doktor Nowacką. Zapisy chyba dwa lata, trzeba czekać w kolejce, ale ręka niesamowita. No, zobaczymy, jak będzie. Żel Indulge, podkład kryjący na siniaki, jak już się pokażą. Za tydzień zdjęcie szwów, dzień pierwszy. Do zobaczenia jutro.